Cześć, witam Was na recenzji wyrzutni Nerf N-Strike Modulus Mediator. Mediator to przeładowywana ręcznie wyrzutnia z magazynkiem typu Clip System na 6 strzałek i wraz z wyrzutnią otrzymujemy także 6 białych strzałek Elite. Z przodu wyrzutni mamy wygodny uchwyt do przeładowywania i żeby wystrzelić, wystarczy przesunąć go do tyłu i do przodu i nacisnąć spust. To był pojedynczy strzał, ale w mediatorze mamy także tryb ciągłego ognia. Czyli wystarczy przytrzymać spust, przesuwać uchwyt do tyłu i do przodu, żeby strzelać serią. Zobaczcie. Jak widzieliście w trybie ciągłego ognia, 6 strzałek wystrzeliwujemy w sekundę, ale nie ma co się martwić. Mamy tutaj magazynki typu Clip System i w każdym momencie możemy wymienić magazynek i podczepić do mediatora większy. Mam 18 z Rapid Strike'a. Zobaczymy, ile zajmie nam 18 strzałek. Oddajmy sobie teraz parę strzałów do tarczy i sprawdźmy celność wyrzutni. 90. I'm coming. Teraz czas na ruchome cele. Wow. Ekstra, nie? Aaaa! Został jeden. Pod ostatnim filmem Zeusa Szymon w komentarzach napisał, że Zeus nie nadaje się do szturmów, bo ma za mało kulek. No to tutaj mediator z 18 chyba się nada. No z szóstką na pewno nie. Ale z 18 będzie git. A Szymon oraz pozostali widzowie, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o wyrzutnie, to pisze się je przez RZ. Zaraz usłyszę, że się nie pisze, tylko jest napisane albo coś takiego. <laughs> Wracając do mediatora, jak widzieliście, strzela się z niego super. Są dwa tryby strzelania, pojedynczy strzał, ciągły ogień, fajnie. Ale teraz przejdźmy do jego funkcji jako modulusa, czyli do możliwości modyfikacji. Mamy tutaj miejsce na kolbę. Pyk, kolba. Na górze jest szyna taktyczna. Dajmy sobie celownik z czerwoną kropką. Z przodu możecie dołączyć przedłużaną lufę. Jedna? Czemu nie dwie? Pyk.
Wow. Zobaczcie, jaka długa się robi ta wyrzutnia. Macie jeszcze z boku szynę taktyczną, możecie tutaj sobie dołączyć tarczę albo latarkę. Cyk, latarka będzie spoko. Jak widzicie, mediator ma ogromne możliwości modyfikacji, takie jak Strife, Modulus, Regulator czy Retaliator. A dodatkowo do mediatora są przeznaczone jeszcze dwa specjalne zestawy modyfikacyjne, o których powiemy w następnym filmiku. Dodatkowo mediator posiada także dwa uchwyty na smycz lub pasek, jeden przy rękojeści i drugi na górze wyrzutni. Jak widzicie, można to szybko wszystko zdemontować. Posiadamy tu też muszkę i szczerbinkę. Kiedy spróbuję ujrzeć w szczerbince muszkę, wyrzutnia znajduje się pod lekkim kątem, dzięki czemu będziecie strzelać parabolą, co zapewni Wam maksymalny zasięg i lepszą celność przy dłuższym dystansie. Jeżeli chodzi o zasięg samego mediatora, to jest on trochę słabszy niż w wyrzutniach Elite nowej generacji, czyli w Surgefireze. Tak jak w Surgefireze nie będzie to 26-27 metrów, a raczej odległość będzie się zbliżać do 20, a przeważnie 16-18. Zwłaszcza że producent nie chwali się, ile ta wyrzutnia strzela, także nie spodziewajcie się tutaj mega zasięgów. Dodatkowo z rzeczy, o których jeszcze nie powiedziałem w mediatorze, to mamy tutaj komorę do odblokowania strzałek, którą oczywiście możemy odsunąć tylko kiedy uchwyt do przeładowania jest z tyłu. Pyk. Z drugiej strony tutaj jest przycisk do wysuwania magazynku, a ten mały przycisk służy do zwalniania spustu, odblokowywania spustu. Podsumowując, mediator to fajna poręczna wyrzutnia z dwoma trybami strzelania, z trybem pojedynczego strzału i ciągłego ognia oraz ogromną ilością możliwości modyfikacji. Jest to świetne uzupełnienie serii Modulus, ponieważ dotychczas nie było takiej wyrzutni, która by miała takie możliwości modyfikacji, była przeładowywana ręcznie i miała tryb ciągłego ognia. Jeżeli wcześniej mieliśmy wyrzutnie przeładowane ręcznie z dużą ilością modyfikacji, takie jak na przykład Retaliator, to miały one tylko pojedynczy strzał. A tutaj z mediatorem możemy strzelać serią, jest to duży plus. Jedynym minusem jest tutaj tylko trochę mniejszy zasięg niż w przypadku najlepszych wyrzutni z serii Elite. Dzięki za oglądanie, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że dałem Wam pełny obraz mediatora, żebyście sami mogli podjąć decyzję, czy chcecie go kupić. Jeżeli chcielibyście go kupić, jest on dostępny u nas na stronie poszukiwaczefrajdy.pl. Link daję Wam w opisie filmiku. Pozdro i do zobaczenia na kolejnych recenzjach. Oczywiście pamiętajcie o dwóch specjalnych dodatkach do mediatora, które pojawią się na kanale już niebawem.